Siemaneczko, moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Proszę państwa, dzisiaj zaczynamy pierwszy oficjalny fut Champions. Jeśli ktoś będzie chciał wiedzieć, kiedy będzie stream, najprawdopodobniej będzie on w niedzielę. Taki jest plan, a dzisiaj zaczynamy na odcinku granie fut Champions. Także zostawcie oczywiście łapeczkę w górę, subskrybujcie kanał, film są codziennie, to jest dailvin.
Bawcie się dobrze!
I oprócz tego wyszły też nowe karty Road to the Knockouts, czyli droga do wyjścia z grupy po prostu. Niestety jestem zawiedziony, ponieważ w przeciekach był Bremer z Juventusu. W sensie wiadomo, Juventus ma powiedzmy, że małe szanse na wyjście z grupy. Gdyby dostał tę kartę, mógłby się przemienić w kartę do Ligi Europy i by coś z tego może wyszło, więc no trochę jestem zniesmaczony tym wszystkim. I takie są karty Leo Messi, Aubameyang, Foden, Müller, e, z tych ciekawszych kart Valverde na pewno, Lemar, Rafinha i może też Simon jest ciekawy. No lecimy, moi drodzy. Pierwszy oficjalny mecz fut Champions. Składzik również się troszkę zmienił, o to, o to też warto wspomnieć, ponieważ kupiłem potężną kartę za sto pięćdziesiąt tysięcy monet. Jest to Nkunku. Także Nkunku będzie u nas śmigał na skrzydełku. Nie wiem, ile dokładnie teraz kosztuje Nkunku. Zgaduję, że mógł troszkę stanieć. No, utrzymuje się cena cały czas taka sama, także spoko. Tak wygląda skład na nasze fut Champions. Wypchnąłem Davisa na jednym zgrania, ale dla mnie to już nawet nie ma znaczenia. Może być to jeden zgrania, ważne, żeby miał chociaż to jeden zgrania. Taki jest składzik. No i moi drodzy, pierwszy mecz przed nami. Dajcie oczywiście znać, jak wam idzie w tym fut Champions, czy jest łatwo, czy trudno. Pierwszy mecz. Nie zacznijmy od porażki, byłoby naprawdę fantastycznie, gdybyśmy nie zaczęli od porażki. Z kim gramy? Gramy z Sela F C, ok. Lafont, Cordoba, Valverde. To jest bardzo ciekawy skład. W sensie niektóre karty są takie średnie, ale jest Cordoba, kurczę. No ten Cordoba bardzo mnie ciekawi. No okej, no to, no to lecimy w takim razie. O nie. Nie, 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 ładnie mnie rozklepał. Proszę państwa, brawo Mike. Już tutaj ja to widziałem w bramce. Ja to już widziałem w bramce. Okej, zaczynamy z grubej rury. Dawaj Marek, dobrze, świetnie, świetnie, świetnie. Twoja piłka, tak jest, tak jest, tak jest, tak jest, tak jest, do końca, do końca. <laughs> No nie, no Nacho Fernandez to był. Ciężary. Nuno Mendes, Simon. I to wpada do bramki. Okej, no to... A to jest ten Simon Road to the Knockouts. Ja pierdzielę. No przecież ja jestem tak bardzo w tyle, że to jest niesamowite. O, pogubił się. Rashford, czy on to wykorzysta? Chyba raczej nie za bardzo. Może jeszcze Lafont. Ależ on to wszystko zepsuł, Lafont. Na szczęście Rashford do końca. Ambitny chłopak, całe szczęście jeden jeden. Wracamy do gry. No gość po prostu dał nam powiedzmy tę bramkę, no bo niepotrzebnie się bawił, no ale no co, jak dał, no to wezmę, no oczywiście, że tak. O nie, i znowu moja obrona się rozkraczyła i to jest dwa jeden. Co ja robię w tej defensywie? To jest może kwestia tego, że to jest mój pierwszy mecz dzisiaj, bo ja może trzeba robić mecz rozgrzewkowy przed fut Champions, bo ja aktualnie gram, no nie gram najlepiej, <laughs> ja to czuję, że nie gram najlepiej, to jest najgorsze. O, pięknie, Rashford. Fake shot, uderzenie i to jest bramka. Znowu świetnie Rashford, ładne zejście fake shotem i mamy dwa dwa w osiemnaście minut, także <laughs> witamy w fut Champions. Teraz tylko nie stracić głupio bramek i jakby, nie wiem, zrobić coś ciekawego i nie, nie wybiegać obrońcami, to będzie naprawdę bardzo dobrze.
Cuadrado na spokojnie. Dobra, wybijmy tę piłkę, bo ja tutaj <laughs> głupie rzeczy chyba będę robił. Dobra, cyk. I pięknie. I tutaj mamy akcję dwa na jeden. dwa na jeden. Rashford tutaj biegnie, Nacho Fernandez będzie chciał to wszystko zepsuć. Chiesa! I broni Lafont. O matko, czy mogłem to zrobić lepiej? Pewnie mogłem to zrobić lepiej, ale tak już uznałem, że to mogło wypalić. Rashford świetnie to zrobił. Marek, Rashford, dawaj, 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 dawaj. Goni mnie tutaj Mendes, niestety on jest bardzo szybki. Eee, dobra, to jest Pogba. Cyk, może jakiś kurczę, bym chciał, żeby coś Nkunku dzisiaj jeszcze zrobił. O nie, i Modric i piłkę zabiera. Fede, może coś fajnego zrobi. Podanko do Anthony'ego. Antony! Pięknie, Antony. Mamy trzy dwa. Bramka może nie do szatni, ale już wreszcie prowadzimy w tym meczu, więc jest już duży plus. Muszę teraz znowu zobaczyć, kiedy United gra mecz. Mam nadzieję, że wreszcie Manchester wygra jakieś spotkanie i ten Antony będzie już tak się piął, chociaż po ten jeden upgrade, bo po ostatnim meczu z City niestety trochę będę musiał dłużej poczekać. Fede Chiesa, czy będzie czwórka? Fede, Fede, Fede. Czekamy. Nkunku. Dobra, Nkunku, dawaj, przywitaj się z widzami. Nkunku, <laughs> ojej, jak poleciało. No niestety nie ma bramki, ale ładny, ładny strzał, cztery, trzy dwa do pierwszej połowy. sześć strzałów kontra pięć, on ma zero przecinek dziewięć expected goals, my mamy dwa przecinek dziewięć, także na razie jest lepiej, aczkolwiek musimy strzelić jeszcze jedną bramkę, żebym czuł się jeszcze pewniej, bo aktualnie tak, no nie jestem do końca pewien tego wszystkiego, także do boju. Marek Rashford, fineska, o! Nkunku, kurde, no gdyby mi na zielono tutaj naszło, piękna byłaby bramka. O Jezus Maria, proszę, Varane, wygraj główkę, dziękuję. <laughs> Zapomniałem, że strzały z L dwa istnieją. Nice. Okej, Antony, coś tutaj może z tego zrobić. Fede Chiesa, przyjęcie. <laughs> Chciałem tę piłkę przyjąć i uderzyć, ale znowu Nacho Fernandez, no jak on jest taki dobry? O nie. O shit, i mnie porobił. Ja pierdzielę. I trzy trzy. Rodrigo, oj, będzie szukał, wiedziałem, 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 wiedziałem. To jest brawo Mike. Matko boska, no przecież takie ciężary się robią, że to jest tragedia. Nice. Antony. Cyk, cyk. Zapomniałem, że to nie ta FIFA. Nieważne, mogłem ładować po długim, to prawda. Dobra, robimy zmiany. Eee, wchodzi oczywiście Rafinha razem z Leo. Nkunku damy na atak, Chiesa sobie zejdzie, damy sobie Leo na skrzydło. No i próbujemy, bo aktualnie jest ciężko. Musimy coś zrobić, panowie, nie możemy stracić bramki. Nie możemy, nie pozwalam. Absolutnie nie pozwalam na stracenie bramki aktualnie. O, super, dzięki, że się nie posłaliście. B jeden w osiemdziesiątej piątej minucie na cztery trzy.
Koniec złudzeń, koniec marzeń, koniec myślenia o czymkolwiek. Szkoda.
Pierwszy mecz fut Champions oficjalnie przegrany, także z tradycji stało się zadość, tak mi się wydaje, bo nie pamiętam, czy w było tak samo. Niestety gość był bardzo dobry, to był ten problem, że gość był naprawdę bardzo dobry, a ja zagrałem średnio. Rashford zawodnikiem meczu, no był to ciężki mecz po prostu, zobaczmy sobie statystyki. No mało podań, znowu mało podawałem, kurde, to, to jest zawsze mój problem. Mam więcej expected goals, ale bardzo mało podaję. O, mam paczkę darmową, to czekajcie. Otworzymy sobie teraz darmową pakę, może w której będzie Road to the Knockouts, bo tak, tak, tak czuję, że tak będzie, że teraz będzie Road to the Knockouts trafiony z paczki za dwadzieścia pięć koła. osiemdziesiąt jeden, osiemdziesiąt jeden plus co najmniej, jakiś Road to the Knockoucik.
Nie ma ekranów? No to okej, fantastycznie. To był pewnie Łukasz Fabiański, znając życie. Ale jest Zaha, ej, na ławkę taki Zaha? To akurat spoko, ale on staniał pięć koła, ale cztery tysiące monet jeszcze w środku. Dobra, w ramach przerywnika zrobimy sobie tę paczkę Renato Sanches do Paris Saint-Germain. Okazało się, że tam nie trzeba przepalać jedenastu świecących, tylko jednego, więc ja źle przeczytałem, także dziękuję bardzo za sprostowanie w ostatnim filmie, bo tak, tak było. Ale paczka nie jest jakaś mega dobra, więc no, ale zawsze jakaś paczka, także trzech. Jedna rzadka karta, pół tuzina piłkarzy do wzmocnienia twojego składu, także <laughs> zobaczmy, czy będzie tą kartą. Świecąca karta, nie ma ekranów, ale jest to ten gościu z Bayeru Leverkusen. Z Porto tym razem, ale się dałem porobić, kurde, Taremi. Dobra, plan jest taki, że ważne mecze zrobię chyba jednak na streamie. Aktualnie muszę się bardziej skupić na fut Champions, bo jednak, kurde, no nie mogę, nie mogę tak grać. Przegrałem pierwszy mecz fut Champions, to jest fatalnie, muszę teraz, teraz muszę spiąć dupę i wygrać, bo <laughs> inaczej będzie naprawdę lipa. Gramy z F C Good, gramy z dobrymi w takim razie. I co my tutaj mamy? Donnarumma, Kimpembe, Davies, Werner, Coman, Gnabry, Goretzka. Ajajaj, mocny skład się wylosował, no dobra. O matko boska, to będzie jeden zero, prawda? Spalony. Uff, uff, uff. Dobra, ładnie Antony, gość poleciał na raz. Mam naprawdę dużo, duże możliwości. To był spalony, to był na pewno spalony niestety. Ja pierdzielę. <laughs> Nie mogę. Piękna akcja. Czy to wypali? Czy to wypali? Tak jest. Musimy, musimy wreszcie strzelić tapina, no bądźmy szczerzy. Ile można nie strzelać tapinów w tej Fifie? Ładna akcja Anthony'ego i Rashfordzik zrobił to, co powinien. jeden zero. Okej, pierwsza połowa za nami. Plus jest taki, że wygrywamy jeden do zera. Minus jest taki, że ostatnio też wygrywaliśmy pierwszą połowę i potem wiadomo, jak się skończyło, dlatego znowu potrzebuję kolejnej bramki. Ja, ja w ogóle nie ufam sobie niestety, także bardzo ciekawe, prawda? Bardzo ciekawy mecz. Fantastyczne widowisko. No co ja poradzę? fut Champions. Timo Werner. Brawo Mike. Matko, że to nie wpadło. O nie, ma spalony, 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 spalony. Dziękuję Mike, tak czy inaczej. Uhu, się robi bardzo niedobrze. Ja potrzebuję drugiej bramki. Piękna akcja. Bellingham to musisz wykończyć. Piękna akcja, super. Takich akcji właśnie brakowało, także kilka wymienionych podań i po prostu dwa zero. Także teraz utrzymać wyniki będzie, będzie dobrze po prostu. Marcus Rashford, fantastycznie trzy zero, ładna akcja znowu. I mamy Rage Quit. Myślę, że w dosyć solidny sposób kończymy na razie nasze zmagania na dzisiaj w fut Champions. Bilans jeden jeden, no jest tak powiedzmy, że okej, no widzicie sami, że <laughs> nie był to ciekawy mecz. O, rzadki piłkarz osiemdziesiąt dwa plus. No i mamy paczkę na sam koniec, także <laughs> dogadani. Raczej powinniśmy trafić ekrany z tej paczki. Jestem takiej dobrej myśli, można w Draw to Knockouts. Nie, nie ma... A. Na ważnych meczach będzie lepiej, coś czuję. Także zostawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie kanał i do zobaczenia jutro. Trzymajcie się, do usłyszenia. Adios.